Dzień dobry, witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam zademonstrować, pokazać jeden z najbardziej prostych zestawów spławikowych na klenia. Jest w mojej ocenie jeden z najbardziej czułych, jaki można zrobić. Jak każdy inny jest obarczony błędami, ale to praktycznie wynika z charakteru zestawu, bo każdy zestaw już na starcie zawiera w sobie elementy błędu, a tym błędem to jest, no, można powiedzieć, cały ten konglomerat wraz z haczykiem i przynęta płynąca na jakimkolwiek zestawie byśmy nie zrobili, nigdy nie będzie prezentować się w sposób jak najbardziej naturalny i to jest właśnie ten błąd na starcie. I ten zestaw też zawiera takie błędy, natomiast rozwiązuje inne problemy i tak jak powiedziałem, jest niezwykle czułym zestawem. Poza tym jest on bardzo uniwersalnym, na co będę chciał od razu zwrócić Wam uwagę. Przejdźmy do rzeczy. Zacznijmy od żyłki. Proponuję budować taki zestaw tylko i wyłącznie na jednej żyłce numer 0,14. Nie stosować w ogóle przyponów. W 95% to wystarczy, natomiast pozostałe 5% to takie miejsca, w których będziecie wiedzieć, że występują w wodzie jakieś zawady denne albo takie powierzchniowe, drzewa, krzaki i tym podobnie. Dlatego wówczas można zastosować przypon, wtedy idziemy w żyłkę numer 0,16 główną, w zupełności wystarczy, można 0,18, to oczywiście jest dowolny wybór, natomiast uważam, że 14 przypon, tak jak w tym konkretnym przypadku 14 żyłka, na której będę budował cały ten zestaw, jest absolutnie wystarczająca. To jest żyłka na tyle mocna, że wytrzyma nawet hol bardzo dużego klenia i też jest na tyle cienka, że w jakiś sposób nie będzie to kolidować, jeśli chodzi o wzrok klenia. Na pewno zwróciliście uwagę na specyfikę tego spławika i chciałbym tutaj podnieść, iż właśnie on tutaj jest kluczowym. Dlaczego? Przede wszystkim został on przerobiony przeze mnie, usunięta tutaj ta oryginalna antenka, która występowała w tym spławiku i klejem dwuskładnikowym przyklejony zwykły patyk. Naprawdę to jest zwykły patyczek i pytanie dlaczego? Kleń Gwarantuję Wam, ten naprawdę największy zauważy jaskrawe kolory i po prostu się wystraszy. Natomiast tego typu spławik jest jak najbardziej takim naturalnym i on przypomina wszystko to, co płynie powierzchnią wody. Różnego rodzaju chaszcze, patyki i tym podobnie, więc w zasadzie ten spławik nie wzbudzi żadnych, absolutnie żadnych podejrzeń u tej ryby. Dla klenia będzie to zwykła przyroda i będzie mógł skupić się na tym, co raczej będzie tutaj na haczyku. Osobiście uważam, że zestaw zbudowany na takim spławiku jest bardziej uniwersalnym, dlatego że pozwala nam łowić w różnych partiach głębokości. Możemy oczywiście sobie zwiększyć grunt, możemy też oczywiście sobie zmniejszyć grunt i łowić dosłownie tuż nad samą powierzchnią. Dlatego zwróciłem uwagę już na wstępie, że zestaw ten jest bardzo zestawem uniwersalnym. Ten spławik świetnie jest widoczny nie tylko w słonecznych dniach, gdzie promienie słońca, no czasami, które padają na taflę wody, no uniemożliwiają taką obserwację wzrokową, w szczególności wówczas, gdy nie mamy okularów. Natomiast świetnie mimo wszystko prezentuje się to gdzieś pod słońcem, taki spławik, czy nawet w takie pochmurne dni. Naprawdę tego typu kolorystyka jest bardzo korzystna dla wędkarza. Jeśli chodzi też o gramaturę, to chciałbym tutaj podkreślić, że w mojej ocenie najbardziej optymalnym to jest 6 gramów i proponuję trzymać się tej gramatury. Oczywiście może to być 5 gramów, 4 gramy, może to być 7, 8, jak najbardziej. Natomiast nie ma potrzeby ani za lekko, nie ma też potrzeby ani za ciężko. 6 gramów jest to taki optymalny. Jeśli chodzi o obciążenie, bardzo proste. Proponuję zwykłą oliwkę, tutaj skupioną wokoło dwóch śrucin. Wyważyć spławik tak, aby wystawała z wody cała antenka i kawałek korpusu, tak jak teraz tutaj widzicie. Więc w taki sposób dobrać obciążenie, żeby tego obciążenia było nie za dużo. Przy czym jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na jedną śrucinę, o czym będzie jeszcze za chwilę. I ta śrucina też ma wchodzić w zakres wyważenia całego zestawu, całego spławika, ale o tym będzie za chwilę. Natomiast chciałbym teraz podkreślić inny temat, mianowicie haczyk i jego montaż do żyłki. Do tego zestawu najlepiej stosować o numerze 4, może być dwójka, może być też Szóstka. Chodzi o to, by on był dość duży, ponieważ na haczyk będziemy zakładać nie tylko ciasto, ale również skórkę od chleba i montujemy go w następujący sposób. Od końca żyłki odmierzamy jakieś 35 cm odcinek. Można to oczywiście zrobić na oko, bo tutaj nie o to chodzi, żeby trzymać się sztywnych wymiarów. Proponuję około 35 cm. Żyłkę zwijamy, zginamy na pół, tak jak to teraz widzimy w tym konkretnym przypadku, i dowiązujemy do tej żyłki haczyk. Wykonujemy około 10 takich zwojów dookoła łopatki. 4, 5, 8, 9, 10. Można dać jeszcze jeden, nic się nie dzieje. Koniec żyłki przeciągamy przez te wystające oczko, zaciskamy i praktycznie podciągamy pod łopatkę, zaciskamy delikatnie i generalnie zestaw mamy prawie, prawie gotowy. Następnie zakładamy śrucinkę około 1 gram, odległości od haczyka około 25 do 30 cm. Przy czym chciałbym zwrócić uwagę, że tą śrucinę nie można zaciskać bardzo mocno. Robimy to delikatnie, tak żeby trzymała się ta śrucinka pewnie żyłki, ale żeby też dosyć lekko mogła się ona przesuwać. Tak wygląda w całości zestaw. Gdybyśmy zaczęli od spławika, spławik, tutaj oczywiście odległość do haczyka to będzie to grunt, który będziemy sobie chcieli ustalić nad wodą i to może być 50 cm, może być 60, 70 cm. Naprawdę nie ma to znaczenia, natomiast gdy stają się cieplejsze dni, można łowić jak najbardziej bliżej powierzchni, dlatego że kleń, w szczególności wówczas, gdy też jest słońce, lubi się wygrzewać przy powierzchni. Dlatego zwróciłem uwagę, że taki zestaw jest uniwersalny, ponieważ ten spławik nie będzie go przy takich słonecznych dniach płoszył. Natomiast zobaczcie, o co chodzi tak naprawdę w tym zestawie i dlaczego ten haczyk zamontowany jest tutaj, a nie niżej. Tu oczywiście ten fragment żyłki możemy sobie zbyteczny odciąć, ewentualnie pozostawić sobie 2 cm, 2, 3, nic się nie dzieje. O co chodzi w tym zestawie? Otóż tak naprawdę zestaw ten ma w ten sposób zbudowany jeden cel.
Ta śrucina, jej głównym założeniem jest dociążać skórkę od chleba, którą montuję do haczyka w następujący sposób. Ja zawsze robię to tak. O, i to jest koniec. Dlaczego ta śrucinka i dlaczego to musi być przynajmniej 1 gram? Może być 1,5, może być nawet 2 gramy, ale wydaje mi się, że najbardziej optymalną śruciną to jest 1 gram tutaj. Dlaczego? Dlatego, że gdyby nie było tej śruciny, to skórka od chleba ma tendencję do wypływania na powierzchni i teraz im dłuższa odległość będzie od obciążenia do haczyka, tym no niestety nasz zestaw może być mniej czułym, ponieważ gdzieś w wodzie skórka od chleba może wykonywać takie różne manewry, przez co gdy kleń zaatakuje nam naszą przynętę, to my możemy tego brania nie widzieć, dlatego że nie występuje napięcie żyłki, tak jak tutaj. Nie ma napięcia żyłki i sygnalizacja może być albo niewidoczna, albo bardzo spóźniona. Natomiast w tym konkretnym przypadku ta śrucina napina nam cały ten zestaw. Ona nam napina i dlatego jakikolwiek lekki ruch, jakikolwiek jest automatycznie już przenoszony na spławik i my widzimy tą sygnalizację. I to jest, koleżanki i koledzy, cała filozofia tego zestawu i tej śruciny. Jeszcze raz. Chodzi o napięcie żyłki. Można innymi słowy powiedzieć, że ta śrucina tak naprawdę nam ma za zadanie dociążyć ten oto tutaj haczyk. Po to tylko, żeby skórka od chleba, na którą będziemy łowić, nie była niewładna w wodzie. Tylko żeby w jakiś sposób była na zadanej głębokości. Tam, gdzie będziemy zamierzali łowić. W przeciwnym wypadku pamiętajmy, że jakikolwiek luz żyłki powoduje opóźnienia sygnalizacji albo nawet w niektórych okolicznościach, gdy kleń będzie bardzo, bardzo delikatnie skubał, pobierał pokarm, to nawet możemy nie widzieć brania. Rzeczywiście, przyznajcie, wygląda to dosyć dziwnie, nietypowo. Tutaj niektórzy mogą zapytać, czy haczyk zamontowany w ten sposób nie będzie przeszkadzał, czy żyłka, na którą napotka kleń, nie będzie go w jakiś sposób płoszyć. Chcę Was zapewnić, że nie. Zestaw ten jest przeze mnie sprawdzony przez długie, długie lata z naprawdę niezwykłym powodzeniem, a jeden z filmów już tym zestawem miałem przyjemność Wam zademonstrować.
Jest, jest. I tutaj ostatnia kwestia, na którą chciałbym zwrócić uwagę. Niektórzy mogą podnieść, że taki zestaw jest niezgodny z regulaminem. Przede wszystkim dla niektórych przedmiotową sprawą będzie montaż haczyka, który no nie jest na końcu zestawu. Jest to nieprawdą. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze nie zakładam tutaj przynęty na koniec zestawu. Gdyby tutaj była jeszcze przynęta i jeszcze haczyk, dodatkowo zestaw taki byłby nieregulaminowy. To, że nie odcięliśmy żyłki, gdy ten nadmiar żyłki to jest tylko i wyłącznie nasza sprawa, a śrucinka, którą tutaj montujemy na i koniec, ma za zadanie tylko i wyłącznie dociążenia tego haczyka i całej przynęty. Poza tym konsultowałem taki zestaw ze strażnikiem Straży Państwowej i on osobiście stwierdził, że absolutnie nie dostrzega w tym żadnego błędu czy jakiejś niezgodności. Krótko, gdyby chcieć podsumować ten zestaw, żyłka numer 0,14 bez żadnego przyponu, spławik, który ma przypominać przyrodę, aby nie miał jaskrawych kolorów. Jest to w szczególności ważne wówczas, gdy będziemy łowić blisko powierzchni, taki spławik nie wypłoszy wówczas klenia, który przecież potrafi mieć oczy. Tak się wędkarze tak mówią i rzeczywiście coś w tym jest, nawet i w łusce. Obciążenie w taki sposób dobrane, by wyważać spławik mniej więcej, by z wody wystawała cała antenka, jak i również kawałek korpusu, przy czym należy wziąć pod uwagę, że ostatnia śrucinka też ma mieć wpływ na wyważenie całego spławika. Haczyk numer 4, można stosować numer 2, można stosować numer 6. Zamontowany w taki sposób do żyłki, żeby jeszcze pod nim wystawał taki odcinek 25 cm, pod nim śrucinka około 1 gram, by ona dociążała nam ten haczyk i niejako napinała cały ten zestaw w wodzie, przez co będzie W ten sposób zbudowany, niezwykle czuły, proszę bardzo, tutaj jakikolwiek ruch poprzez to napięcie, jakikolwiek ruch, wzięcie, od razu nastąpi przeniesienie brania, czyli sygnalizację na ten spławik. Kiedy możemy stosować ten zestaw? Zawsze o każdej porze roku, ale teraz w szczególności w okresach marca, kwietnia bez wątpienia się sprawdzi. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.